Dawid, mam nadzieję, że nagrywanie działa. Okej, działa. I dziś w Tak, w dzisiejszym odcinku gramy w Just Shapes and Beats, czyli największą, najbardziej grę mojego dzieciństwa, najbardziej impossible grę, tak.
Moje też działa.
Podobna do Impossible Game, można tak powiedzieć nawet. Ale trochę łatwiejsza, więc no. Dzisiaj jesteśmy z Jasiem.
Dziękuję. Dzień dobry. I tak, y, to oj, to będzie trudne.
Tak, więc... No to jest łatwe, tak szczerze.
Jesteś tego pewien?
Tak, jestem tego pewien.
No, ja tak nie, ja tak nie sądzę. Wybrałem się pojemną mapę.
Ty to wybrałeś. <laughs>
Te, ja wybrałem Corn! A twoje wylosowało.
Nie, bo ja byłem na Win... Vintage Academy. To było łatwiejsze. Bo wcześniej w to graliśmy. To jest...
Kurn.
A ty co wybrałeś? Co wybrałeś?
Ja, ja wybrałem Core.
No właśnie to jest to.
Nie, to jest wy... Wydaj mi.
Nie. Beside Me to jest inny poziom. To starsze jest
No chłopie, czy ty... Dobra, to sobie zobaczysz na nagraniu.
Spoko.
Ja pierdzielę. A i widzowie, wpadajcie na Jasio Games.
<laughs> Tak. Oh my god.
Ja pierdzielę, co to to jest?
Łatwe. Przecież. Nie wiem, jak masz tu problem. Jeszcze na S się przechodzę. O Jezu, tak szczerze?
To też jest moja gra dzieciństwa trochę.
Jak? A, wszystko. Bo teraz...
To też jest moja gra dzieciństwa.
Kiedy ją grałeś? Znaczy, kiedy ją kupiłeś?
Szczerze? Chyba z rok temu.
A ja kupiłem pięć lat. Okej.
Albo dwa lata temu, nie wiem.
Okej, okej. Pa patrzymy na Steama od Jasia, kiedy kupił tą grę.
Nie wiem, no w sumie... Nie wiem, na innym koncie miałem, dwa lata temu kupiłem, ale jak mi usunęli konto, zhakowali mi konto, więc w tym roku kupiłem, a dwa lata temu.
Dobra, tak, bo tu kłamie troszkę, okej.
Nie kłamę.
Ale Hidi latę. Ja pier...
Oj, to jest, no i to jest mój poziom.
Ja właśnie tego nienawidzę strasznie. Chociaż, że podobają mi się bardzo te, które wychodzą z niego. Już się widzę. Czekaj, zaraz będzie. Pana to. Czekaj, czekaj, zaraz.
Ale to jest easy, chłopie.
Tak. To zaraz się.
Dam sobie to nie. No,
To nie jest trudne.
No teraz jeszcze nie jest, ale później się to robi fajnie. Szczerze.
Ale jak będzie to you have to be destroyed, to ja kocham ten moment.
Tak szczerze, w sumie ja uwielbiam wychodzić z tego. O patrz, te, te, teraz. Ej, to jest fajny moment akurat.
No, tutaj robale te wychodzą.
O Jezu, jak teraz tutaj wybuchnie, te, ten obok którego jestem, wybuchnie zaraz kogoś. Destroy.
Jezu, robaki, robaki, robale, robale, robale.
O, o nie, patrz! Pa, pa, patrz się teraz ten.
Tutaj. You have to be destroyed!
Ja.
Postaram się tu eskę zrobić.
Good luck.
Ale trudno będzie.
O Jezu, ja tu grę nie grałem już przez dwa lata chyba. Tylu tam trzy.
No to dużo.
No, więc jestem może trochę słabszy niż Jasiu. Chociaż mi dobrze idzie powoli, jak to gram więcej.
No to jest chore. To jest ten, ten moment to już jest chory.
Czekaj, czekaj. Czekaj, po, powiedz ci, kiedy był mój pierwszy odcinek z tej gry? Bo ja kiedyś tego nagrywałem w ogóle.
No rozumiem.
Czekaj, za, zaraz zobaczę w takim levelu.
No to jest akurat trudne.
Nie no, łatwe. <laughs>
Nie, no żartuję, to, to jest łatwe. O Jezu, jeszcze ten robak.
Wie, wiesz, że to był sarkazm. O, jest łatwe. Ale okej.
O Jezu, i teraz z boku lecą te.
To jest, to jest finałowy boss, chłopie.
Oj, nie zrobiłem eski.
S ranka masz właśnie.
Nie, to nie jest finałowy boss, bo jeszcze jest jeden. Tam, gdzie on cię zjada, a potem jeszcze walczysz w je- z nim.
Ale to, to, to jest ten sam boss, chłopie.
No podobny.
Jak podobny, to jest ten sam. Znaczy...
No, no podo- no to jest podobne. No to jest, do, ale ostatni boss gry to tam strzelasz w niego, no i, no i, no i go rozwalasz.
No to powiedz grze. No ale to jest ten boss właśnie. To jest po tej muzyce od razu. Wiesz o tym.
No. O nie, i zostajemy zjedzeni.
Ja chłopie nie wiedziałem, co tutaj zrobić w ogóle. Jak grałem to kiedyś, wiesz o tym? Chłopie.
No.
Ja, ja próbowałem to jakoś uniknąć. A nic mi się nie udawało. Aż później Się dowiedziałem, że po prostu trzeba dać się zeżreć.
Nie wiem, ja od samego początku wiedziałem, że trzeba się, że się, że trzeba się dać zeżreć mu.
Bo oglądałeś odcinki.
Nie oglądałem. Po prostu się sam tego... Ja nie wiedziałem, o nie, gdzie ja mam wejść, a to do jego mordy wejść.
No, a mi to zajęło trzy próby, trzy razy to przechodziłem, aby się wreszcie dowiedzieć, że...
A ja jakoś za pierwszym, nie wiem.
No, bardzo fajny czas.
Nie kłamię.
Nie powiem. Okej. Okay. Ja to dobra piosenka.
Nie, ale aż tak to serio nie kłamię. Ja serio się dowiedziałem.
Dobra, no, okej, pamiętam.
No nie kłamię, no uwierz mi, uwierz.
Mm. Kurde!
O kurde.
Bo jestem na awku, bo ja patrzę, kiedy ostatni raz tego odcinek nagrałem. Okej. Na tym poziomie zginę.
Ja też, ja też chyba zginę.
Zobacz. A ja nie zginę dlatego, bo jestem teraz w awku, bo patrzę, kiedy nagrałem z tego odcinek.
Dead.
Weź spróbuj to przejść może. Na razie. Ja zaraz ci powiem, kiedy pierwszy film był z tej gry.
Chłopie, co to jest?
Tak. dwa tysiące dwudziesty, czekaj. Yy, o, już prawie doszłem do tego roku. Uwaga! Pierwszy mój film z tej gry był w dwa tysiące... Czekaj, w dwa tysiące dziewiętnastym roku, dwudziestego siódmego kwietnia. Więc pięć lat temu nagrywałem z tej gry.
O kurde.
Widzisz?
To dużo.
No, no mogę ci nawet zaraz wysłać ten film. Ok, ja to nagrywałem z kuzynami. <laughs> Wtedy pamiętam. O Jezu.
A, to były stare lata.
No. Opie, graliśmy to. Nawaliliśmy, czekaj, wtedy? Wtedy graliśmy w La Dance Macabre. Opie. <laughs> Trzy, a nie, to nie jest najstarszy film, był jeszcze starszy. Ale no. Wtedy nagrałem, kiedy wyszedł update z tego. La Dance Macabre, jeżeli wiesz, jak to posłuchasz. Okej. Czekaj, co się stało?
W sumie rok temu? Rok temu chyba? To, to, to tort był urodzinowy. Że pięć lat już ma ta gra.
Tak, chłopie.
A ta gra też ma, a ta gra to już ma sześć lat.
Tak, bo mogłem lekarce wygrać. Ała. Okej. Ten level. Okej, już pamiętam to.
Okej, ja też. I to jest jeden checkpoint.
Tak, to jest z chapteru. Z którego to było chapteru? To był Chapter przedostatni, kiedy był boss Close to me. Close to me. Nie wiem.
O, ja lubię Close to Me.
Chłopie, jak ten typ się stał zły nagle. Musieliśmy go ratować.
No bo oni go zamienili.
No. Chłopie, piły zaczęły <laughs> się. Czekaj, to... Tak, i on prawie został potem przycięty przez te piły. Jezu. Tak, i później znowu zły się stał, tak.
No, prawie go zabili.
No.
No i leci to gówno.
O Jezu!
Tu, tutaj lepiej się trzymać na dole.
Jezu, co to jest za...
Dla mnie najlepiej po prostu się trzymać na dole tutaj.
No, w sumie tak. Okej.
Nie zrobię tu S-ranka na stówę.
Um.
Jesus.
To jest po prostu za szybkie, czemu mnie nie uratowałeś to?
Sorry. Nie mogłem. Nie mo... S-rank!
Dobra, o chłopie! Okej, dobrze, to poszło.
Dobra.
Kurde.
Le... Let's go!
Let's go.
S-rank.
Się udało na czymś innym zdobyć S-ranka. Na czym ja wtedy zdobyłem? Na Visit, Visit Saturn, tak.
Dobra, ale jestem zadowolony, że udało mi się S-ranka.
No. Okej, jeszcze jeden level i może Close to Me będzie. Byśmy tam profit chociaż.
No.
Co by było fajne?
O.
Barakuda. Okej. Ale... No właśnie core to jest wtedy level. O tym, który ty wybrałeś. Jest ten trudny, wiesz o tym. Okej. Crash? To jest chyba... To. O nie! Znasz ten?
O, ja też to znam.
Opie, zaraz się pojawią armaty.
No, to jest najgorsze w tym.
Nie, szczerze, no nawet trochę trudne to jest.
Ale początek to łatwy jest.
No. O Jezu. One się zaczęły rozrastać jakieś dwie.
Chłopie, czaisz to na, hor- na, czaisz to na hardkoru?
No, o, o, patera. Okej.
To jeszcze nie jest taki trudny moment.
Za ile trwa ten moment? Czemu nic na dole nie? Okej.
O kurde.
O! Ej, on się pojawił totalnie przed moją mordą. What the fuck? Monster.
Okej, to jeszcze nie jest takie trudne.
Patrz, a nie! Później się jeszcze więcej z tych armat, chyba będą cztery.
No.
Cztery to chyba były maksymalne, tak.
Ja, ja widziałem dzisiaj odcinek rok temu z Pociem. Ja widziałem dzisiaj po, Pociemki film z Cupheada.
No.
Oj, teraz zaraz będzie.
Oj, to... Ja pier... Le!
Ja pierniczę, to jest trudne.
Nie, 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 nie.
W ogóle jest... Wiesz co, ja chyba prawie każdy level pamiętam na pamięć, tak szczerze.
No i teraz to nawalają. Ratuj, ratuj, ratuj.
Dobra, popcorn znam na pamięć.
Dzięki.
Tu tutaj najlepiej się przetrwać.
O kurde.
Okej, no i się
O chłopie.
<laughs> I koniec.
Jest!
S-rank? Nie. A, A będzie. Oj, teraz close to me dawajcie. Lub Little Trophy chociaż. Okej, A mamy już. Let's go. Premia za stare znajomości. Nie zostawię żadnej dziury. Bez pudła. Korzystałem z przewijania.
No i proszę close to me, close to me.
Close to me. Lub Little Trophy chociaż. I? Lub Barracuda.
Jest!
Okej. Jest! Patrz, uwaga.
Jest, close to me!
I on płacze. Nie, zaraz będą lasery.
Zamienia się.
Po prostu. O kurde, robię challenge. Nie no, okej.
Biedaczek.
Zdobywamy S-ranka.
Postaramy się. Biedaczek.
No to zaraz będzie takie szybkie.
No, ale biedaczek się zamienia.
O Jezu.
No jeszcze jest niebieski, co nie, ale...
Ej, a ty znasz koniec gry? Na końcu gry w ogóle wszyscy się stają przyjaciółmi.
No wiem. O Jezu, i to się zamieniają w te duże lasery.
No i szybsze one są. To jest też problem. Ło! Okej, okej.
Okej, już się zamienia w czarnego.
Patrz, no właśnie już jest taki ciemny, czerwony jakby. What the fuck? Obramówkę ma czerwoną, a jest O nie. Ło!
Jezus Maria!
Uwaga, do góry! Close!
Close to me! O kurde, nie, ja, nie, już nie ma S-ranka. Me! Close to me! Close to me! Close to me! Close to me!
Tutaj trzeba być.
Me! Close to me!
O, close to me. <laughs> O, o to fuck.
Ja pierdzielę.
O!
Co to jest?
To jest fajny moment akurat. Łatwy bardzo.
Close to me! Close to me!
Nie uwielbiam. Okej, o, teraz, teraz będą te. Nie, chodź tu do mnie, chodź tu. Oj.
Nie! Bro! Chodź za nami! Uda ci się. Nie.
Nie, rip, rip.
Ja.
O nie, laser w niego!
On laser zrobił.
Nie, lasery go uratowały.
Okej.
Lasery go uratowały. Ja pierdzielę.
Widzisz, kopie trzeba...
Ten boss jest dobry, ten boss jest zarobisty, ale...
Ja uwielbiam, ale jest także trochę trudny, tak szczerze.
No właśnie jest trudny.
Ja, ja wszystkie prawie jego kroki mam na pamięć wyuczone już, ale no. Okej. Okej. Tutaj trzeba. To jest najlepsze. I...
On się już psuje. Powoli. Albo i nie.
Uważaj, bo teraz, te, teraz będzie najlepsze. Pala.
No, teraz to będzie, teraz to będzie bardzo trudne.
Trudne? Łatwe. To znaczy, znaczy, jak miejsca zależy to.
O kurde. Bo ja będę miał beranga.
Damn.
Zostaw mnie.
Jest łatwe, bro. To się po prostu obraca, okej. Okay. Te kule czasami są trudne, tak szczerze.
Kurde.
Tak można na tym nie możemy. Masz.
Close to me, close to me, close to me.
Niczego nie śpiewam. Okej, teraz to. To jest czasami trudne, tak szczerze.
To, to, ale to, ale to jest trochę łatwe. To...
Okej, znowu teraz.
No i tutaj znowu to gówno.
Ej, w ogóle wiesz, on robi te ataki randomowo?
No wiem. Taki ran, random. No dobra, dobra.
Jego ataki. Oj, fuck. Okej, oberwałem właśnie. Okej, już jest koniec.
Psuje się, psuje się, psuje się, psuje się.
Nie, tutaj normalny. Przecież.
Do widzenia. Tyleż tak leveli zagramy.
Już koniec chyba.
Okej, to dziękuję wam bardzo za oglądanie.
Więc widzimy się w następnym odcinku, więc siema.
Siema.